Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Monika i na tym kanale będę się przedstawiać jako Black Queen. Jest to mój pierwszy filmik na kanale, więc dopiero zaczynam swoją przygodę z YouTube'em. Dzisiaj będzie bardzo taki lightowy, chillowy filmik, bo to będzie vlog. Jestem aktualnie w Grecji z chłopakiem, dokładnie na wyspie Kos. I w dzisiejszym filmiku pokażemy Wam, jak nam się żyje, jak spędzamy tutaj czas, jakieś jedzonko, jakieś widoczki na pewno będą, także zapraszam Was bardzo serdecznie i bez zbędnego przedłużania zapraszam na przebitki. Dzień dobry kochani, dzisiaj pojechaliśmy z naszego hotelu do miasta Kos, czyli stolicy po prostu tej wyspy i dosłownie byłam tutaj 5 minut, może maksymalnie i już zdążyłam zakupić koszulkę. Ja ogólnie mam taką manię kupowania rzeczy za granicą, które nie są totalnie z tym krajem związane. <laughs> Nie wiem dlaczego. Także zobaczycie, jak już będziemy w domu, co to takiego jest.
Dobry kochani, przychodzę do Was prosto z basenu, żeby dać Wam update czytelniczy zarówno jak i życiowy, ponieważ byliśmy, jak już widzieliście wcześniej, na Kos. Kupiliśmy sobie każdy po koszulce, ja kupiłam jeszcze magnes i Szymek kupił taki posąg po prostu do ozdoby z Hipokratesem, który pochodził właśnie z miejscowości Kos. Ale niestety jest on tak w taki sposób zapakowany, że pokażę Wam po prostu, wstawię nagranie, jak już będziemy w Polsce, jak już wyląduje na półce, na pewno pokażę Wam, jak z bliska on wygląda, ponieważ jeszcze jesteśmy w Grecji, to nie chciałabym go teraz odpakowywać, żeby po prostu do transportu, do samolotu mógł być dobrze zapakowany, żeby nic mu się nie stało. Ja uwielbiam kupować koszulki, które totalnie nie są związane z krajem, w którym jestem. Nie wiem, dlaczego tak robię, ale ja i tak jakby sama pamiętam, gdzie to kupiłam, przez to mam świetną pamiątkę. I w tym roku zdecydowałam się na koszulkę Queen, jednego z moich naprawdę bardzo lubianych zespołów. Mogę tutaj troszeczkę bliżej pokazać. Jak widzicie, jestem na stroju kąpielowym. Mogę w sumie pokazać, jak to wygląda. Bardzo mi się spodobało i kupiłam go w lumpeksie za 24 zł chyba. Także polecam lumpeksy i tak myślę, że na pewno w jakimś najbliższym czasie następny filmik gdzieś to będzie na pewno moje zdobycze lumpeksowe, bo bardzo lubię po lumpeksach chodzić i naprawdę 90% mojej szafy to jest lumpeks. Mój chłopak trochę bardziej już tematycznie do kraju, w którym się znajdujemy, czyli Grecja, kupił sobie koszulkę z Zeusem i uważam, że jest przepiękna, jakby bardzo lubię takie mroczne klimaty, więc no bardzo mi się podoba tutaj to zagranie z tymi To chyba są po prostu jakby pioruny w tle. Tutaj jeden trzyma, a tutaj po prostu są jakieś grzmoty, czy nie wiem, jak to nazwać, ale no cudownie, cudownie się prezentuje. Bardzo mi się ona podoba. No i kupiłam jeszcze magnesik, tylko gdzie ja go posiałam? O, tutaj. Mamy morze, mamy łódeczkę, schody i ogólnie taką część po prostu miasta. Bardzo mi się tam podobało ogólnie. Jest naprawdę, tak jak sobie wyobrażałam tą Grecję, takie malutkie te uliczki i to wszystko, to faktycznie, faktycznie tak to wyglądało. Jeśli chodzi o update czytelniczy, kończyłam książkę Mity Skandynawskie pana Green. I co ja mogę powiedzieć o tej książce? Jest bardzo dobrze napisana, lekko się przez nią idzie, naprawdę przez tę stronę się płynie. Mogę mniej więcej pokazać, jak strony wyglądają. Naprawdę przyzwoity druk. Bardzo podobają mi się te obrazki, które jakby pokazują, co będzie w konkretnym rozdziale. Możemy sobie dzięki temu bardziej wyobrazić, jak to mogło wyglądać. Jest strasznie dużo imion, trzeba się nastawić na to, że <laughs> na początku możemy nie łapać, będziemy kartkować z powrotem, a chociaż jest o tyle ułatwienie, że z tyłu są napisane, kto jest kim. Mamy normalnie wszystkie imiona napisane i możemy sobie zawsze do tego wrócić, jeśli nie pamiętamy, kto kim był. Także jest to naprawdę duży plus. Pod spodem jest dokładnie to samo w twardej oprawie. Także potem na półkę można sobie wstawić już bez tej wkładki i będzie się pięknie na półce prezentować. Jak bym miała to ocenić, to na GoodReadsie oceniłam to 4 na 5 gwiazdek, bo mitologia, uważam, jest bardzo ciekawa. Można się naprawdę fajnych rzeczy dowiedzieć z kultury, dlaczego, no przykładowo, dlaczego powstała Ziemia według ludzi ze Skandynawii i porównać to do tego, w co my, Słowianie, na przykład wierzymy. To moja pierwsza mitologia, którą przeczytałam. Następna w kolejce będzie na pewno słowiańska. Jeszcze jedna rzecz, którą mogłabym opowiedzieć, to ostatnio, 2 dni temu dokładnie byliśmy na pokazie tańców ludowych oraz pieśni tutaj w Grecji. No mi się to bardzo podobało. Uważam, że jest to taki fajny, dostojny taniec. Jest bardzo, bardzo energiczny przy tym wszystkim. Najfajniejsza część tego wszystkiego było to, że na koniec, bo tam było, nie wiem, z 12 takich tańców, naprawdę bardzo dużo mają tego. Wszystkie bardzo do siebie zbliżone, to na końcu brali ludzi z widowni, żeby dołączyli do nich i tańczyli razem z nimi i uczyli kroków.
No a że ja z Szymkiem byliśmy akurat w jednym z pierwszych rzędów, to po prostu nas wzięli. No i bardzo, <laughs> bardzo się zmęczyłam, mimo tego, że kroki były naprawdę proste. To trwało to bardzo długo. <laughs> Nie wiem, to były najdłuższe chyba, nie wiem, 5 minut mojego życia, przysięgam. Mogę powiedzieć jedno, że Grecy są cudowni. Naprawdę cudowni ludzie, są bardzo sympatyczni, tacy bezproblemowi, nie widzą w niczym problemu, zawsze są chętni do pomocy i no, można naprawdę na nich liczyć. I człowiek się nie wstydzi nawet do nich zagadać, bo widzi, jakie mają do nich podejście, także naprawdę jeśli ktoś nie był w Grecji, to ja bardzo osobiście polecam i dla klimatu, i dla morza, i dla gór, i dla ludzi, i dla jedzenia. Przede wszystkim jedzenie jest bardzo, bardzo smaczne. Wczoraj, jak widzieliście, był pokaz iluzji, który bardzo mi się podobał. Po prostu siedziałam później do drugiej w nocy i oglądałam na YouTubie wyjaśnienia niektórych tych sztuczek. W przyszłym roku planujemy albo Chorwację, albo Turcję, jeszcze zobaczymy. Dobrze, ja już będę kończyć. Zapraszam dalej na przebitki i widzimy się później.
Oh, sweet child of mine. Oh, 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 sweet love of mine. Oh, sweet child of mine. Oh, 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 sweet love of mine.
Cześć kochani, dzisiaj jestem na spa i pierwsze co mamy to kąpiel w bardzo, bardzo cieplutkim baseniku. Tutaj z takim prysznicem. Tam Szymek sobie pływa. No, pięknie się to prezentuje. Tutaj są leżaczki z ręcznikami. I tutaj spędzamy 30 minut, a następnie będziemy mieli masaż olejkami. 45 minut to będzie trwało, także będzie bardzo udany relaks, coś czuję. Właśnie jesteśmy po spa i byłam pierwszy raz na spa, także bardzo mi się spodobało i cały czas czuję te olejki na sobie, jak pachnę tym cynamonem. I no, jestem zachwycona tym doświadczeniem. <laughs> I właśnie przed sekundą byliśmy jeszcze na chwilkę w sklepie, który jest bardzo blisko naszego hotelu. Kupiłam sobie taki oto naszyjnik W kolorze, ciężko stwierdzić, w sumie taki granatowo-fioletowy. A Szymek kupił sobie taką flagę do powieszenia, żeby tutaj teraz nie pomylić. Taką flagę do powieszenia w pokoju z flagą Grecji. Aktualnie szykujemy się, jeśli słychać jakieś dziwne szumy w tle, to Szymek właśnie bierze kąpiel, także przepraszam za to. Szykujemy się właśnie na kolację, bo mamy zarezerwowany stolik w restauracji azjatyckiej. No i tam się dzisiaj na 18:30 wybieramy, bo nie wpuszczają bez rezerwacji. Już pierwszego dnia, jak tu byliśmy, to ten stolik zarezerwowaliśmy, bo jest bardzo duży popyt na to. Także zapraszam na kolejne przebitki i widzimy się później. Witam Was w kolejnym update'cie. Jak widzieliście, wczoraj byliśmy na kolacji w kuchni azjatyckiej i cóż, chciałabym powiedzieć mniej więcej swoją ocenę po prostu i jakie dania sobie wybraliśmy, więc na przystawkę wzięliśmy sobie krewetki z sosem, który nie mam pojęcia jak się nazywa, bo niestety nie było go w opisie, w takiej panierce i ojej, no 10 na 10, serio, jakbym mogłabym cały talerz po prostu tego zjeść. Plus do tego były sushi z sosem sojowym, no to takie standardowe sushi, również 10 na 10, bo ja bardzo lubię. Potem dania główne, Szymek sobie wziął wołowinę w sosie syczuańskim, jakoś tak. Jak, Jezu, jeśli się pomyliłam, to naprawdę przepraszam. Ale no takim lekko pikantnym, przez co daję tutaj takie 7 na 10, bo ja nie jestem fanką pikantnych potraw. A ja wzięłam sobie miskę, to się nazywa chińskie nudle z kurczakiem i z owocami morza. I to było przepyszne. Jakie to było dobre, jeny. Przede wszystkim nie pożałowali tych owoców morza, <laughs> także mogłam się tam smakować w te małe krewetki, w małże i w paluszki krabowe. Wzięliśmy sobie na deser panna cottę oraz tak zwaną smażoną czekoladę, czyli po prostu tak jak jest to ciasto od Saigonek, to w środku była właśnie taka czekolada ciepła. Pierwszy raz jadłam panna cottę i Samo to, jak to wyglądało, jak to było podane, no po prostu artystycznie bardzo i bardzo, bardzo smaczne, rozpływało się w ustach, po prostu nic dodać, nic ująć. Uważam, że wybraliśmy najlepsze desery, bo jeszcze był do wyboru sorbet, ale chyba bym żałowała, gdybym wzięła sorbet zamiast tego, naprawdę. I wracając z tej kolacji, kupiłam sobie koszulkę, którą aktualnie mam na sobie, z meduzą. I to w sumie tyle, co miałam do powiedzenia. Jesteśmy już spakowani na jutrzejszy wylot. Idziemy sobie teraz drinkować i po prostu korzystać z tych ostatnich chwil tutaj. Ja się bawiłam znakomicie, więc zapraszam Was na ostatnie już przebitki i pewnie do zobaczenia w Polsce na już zakończeniu tego filmu.
I don't need no money for no fame. 'Cause I got all the reasons. Can make me feel this way. My girl, it's my girl, my girl. I'm talking about my girl. It's my girl. I'm talking.
Przechodzę do Was z zakończeniem tego vloga. Bardzo dziękuję za oglądanie i cóż mogę powiedzieć, zapraszam na kolejne filmiki. Mam nadzieję, że wrzesień będzie bardzo owocny, bo jest trochę planów. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zapraszam na moje social media, na TV Time'a, na Goodreadsa i na mojego TikToka oraz Instagrama. Wszystko będziecie mieli na dole. No i trzymajcie się, kochani. Cześć! Śmiesznie.
Jestem tłem.
Szymek kupił sobie flagę. <laughs> Szybko.
Muszę pokazać wszystkim.
Szybko muszę pokazać. Dobra, myślę, że... No 5 lat. 5 lat.
Taki nieznajomy. Nie będę pokazywał głowy jak ta typiarka w atomówkach. <laughs>
<laughs> Nie pamiętam jej.
No ta asystentka tego prezydenta.
Przykre. No nie pamiętam.
Taki niski.
Nie pamiętam. <laughs> Dobra.
Cześć, kochani.